Nożyk, dobrze.
Pięknie.
Nożować ich. Fuck. Znowu Amerikum, no.
Chodź do mnie szybciej, no.
Dobra, już, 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 już.
Bo tutaj się troszeczkę stresuję sam.
Wytrzymaj chwilę. Dobra, jestem.
Zaraz, odsuń się od tego okna, bo będą lecieć te, jak one?
Uff. Nejdy?
<laughs> O, o, dostałem właśnie z granatu.
Ach, dwóch.
Siedzą w budynku po lewej, tak, tam
Come on.
snajper z tym, <laughs> z CKM. No nie, przez Johnny'ego grał.
Ach, no nie. Przegraliśmy, no. Dokładnie, jakby Johnny nie siedział na Atari.
Tak, byśmy mieli drugiego Ultramarina.
No dokładnie.
Ale mamy nadzieję, że wam się podobało, więc lajkujcie, łapkujcie.
Ale nie wiem, ile to trwało, słuchaj.
<laughs>
Słuchaj, nie wiem, ile to trwało, bo może drugą zagramy sobie, no.
No pewnie tak.
Dobra, jakby co, to ucinam materiał, jak będą 3 odcinki, bo nie chcę 3, ale jak będą 2, to czemu by nie?
To będzie git.
No.
Ale jeszcze pogramy, nie? Dzisiaj gramy do upadłego. A co? A co? I potem w trójkę.
A niebawem na kanale Far Cry.
Będziesz nagrywał Far Cry'a?
O.
Poważnie?
Już nagrałem.
Ale tego, multi mam nadzieję.
Noba.
Nie będziesz grał w singla, żeby tam nagrywać, no.
Nie, no co ty, co ty, nie.
A ja pograłem to kiedyś, nie? Nagrywasz? Aha, nagrywam.
No, nadal się nagrywa.
No. To tak całkiem, całkiem.
Boże.
Ale ta gra taka, moim zdaniem taka oszukańcza jest. W sensie, no.
Far Cry?
Ona cię kupuje na 3, 4, no do 7 godzin.
Dlaczego?
A później, no jakoś tak przestaje być taka mega. Tak w kółko to samo, te na przykład zabij tych. Ja mówię oczywiście o singlu.
Aha.
Zabij tam jakiegoś pirata, nie? I w kółko musisz go zabić po cichu, nożem, i w kółko te same zadania. Tak.
No dobra, ale mówisz o trójce czy o dwójce?
O trójce, o trójce. Moim zdaniem gra jest średnia. Na początku, pierwsze 5 godzin, zajebioza. No po prostu genialna. A później jest taka monotonia.
Jezu. Ale tutaj na pewno nie ma monotonii, stary.
Tutaj nie ma, po prawej są. Już w porządku, mój żołądku.
No, dałbyś apteczkę, a nie kurna.
No to ja nie daję.
No, ale to dałbyś.
Z tyłu ten Ultramarine leczy nas.
Ultramarine leczy?
Tak, właśnie mnie podniósł, no.
Zajebiście.
I tutaj naprawdę śmiało.
No to trzeba się go trzymać. O stary, gościu wszedł do jakiejś ciężarówki, lol. I go od razu wyjebało.
Co ty?
O nie.
Już podłożyli, no to ty. Jakie oszustwo.
Czemu to mi zniknęło? Podłożył ładunek i... Tu pamiętaj, że przez te...
No pewnie jakiś jeden się przedostał, no.
Nie dobiegnę. Oś.
Nie. Rozwalił to? Nie gadaj, że to rozwalał. Jesus Christ. No widzisz, rozwalili, no. Jak oni tak mogli?
Będzie teraz wiadomo, na czym się skupić.
No.
Taktyczny odwrót do budynku.
Ale ma jeszcze 46 ticketów, to może nie dadzą rady.
Jak będziemy tutaj... Patrz, gdzie ja stoję. Uważaj, oni są gdzieś od lewej. O, już wiem gdzie.
Nie wiem.
Są dosłownie w budynku tym, którym ja przed chwilą strzeliłem z tego. Z granatnika.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Po przeciwnej stronie. Ultramarin nas leczy. Cofaj się, cofaj się, cofaj się, kuźwa.
Jezus Maria, gdzieś głęboko na tyły weszli, no.
No mówię, no właśnie. To... Czemu się nie podniósł? O, tu się długo ładuje ten.
No nie, i podłożyli.
Nie wiem, jakim cudem my jeszcze żyjemy. O, już nie żyje, dobrze.
Ja też nie wiem.
O kurwa, nad tobą jest ktoś. Tam po lewej stronie.
Dobra, poczekaj. Skampię.
Kamp, bo tam chyba z tym wali, z jakiejś tej. Maszynowy, czy to nasz? Nie, nasz, dobra, bo ja
Nie no, chyba nas rozwalał tutaj, no.
nie wiem. Bo tu nam weszli wcześniej. No nie, wyjebali się. Tu będziemy ich bronić.
Jezus Maria, i stuby, tylko że dymnym teraz, no. To po prostu wystawał za okna i czekał, aż ktoś się pojawi w przeciwnym oknie i jeb.
Tak. I jeb. I zadowolony.
To jest kupa po prostu. Takie rozwaliłem z dymnego.
Zabiłem. A to jest poprawię okularki.
Zabiłem. <laughs>
O kuźwa. O nie, z lewej już idą z lewej już.
Tak jest, tak właśnie jest. Dobra, idę do lewej.
Wycisnę pryszcza.
Z pryszcza mnie zabije.
Z pryszcza koko. Mamo, zobacz, zabiłem. Dobra, wiem, ja tu będę kampił, popatrz. To jest genialna miejscowa.
Ja też, kurna, mam tutaj spoko kampę.
Tuba! O. I macie, chcecie?
Już tam gdzieś podłużyli, chyba jaja se robią. To oni latają przez tą mapę. Zaznaczam tam kogoś, ktoś już we mnie napieprza i to nie chudo. Chyba zaraz polegnę. Chyba, że się schowam. O idzie, idzie od lewej, uważaj. Już tu
No walają jak te szmaty, no.
wchodzą już. Z noża, z tuby, wszystkiego. O, tutaj jesteś, dobrze. Patrz, biegnie. Co, pakujemy ich z tuby w to.
Ach.
<laughs> Są tam, dostał.
Walnąłeś go z tuby? Fajnie.
Ale jeszcze żyje.
A ja już nie żyję, no.
Kto tu wali?
To będzie długi odcinek.
No nie, no gość na górze już był jakiś następny. Ja nie wiem, jak oni się respią tutaj po prostu wszędzie.
Ściągnąłem go. Ja no nie respią się, tylko po prostu tak przebiegają, nie?
No ale ty, no w budynku, w którym drzwi dopiero rozwaliliśmy. Ja nie wiem, jak on tam przez okno wskoczył. Coś dziwnie, dziwnie zdobywają szybko to wszystko.
Z RPGa teraz! Z RPGa teraz, tak.
Uważaj, bo będą z prawej szli. Już ktoś tu napieprza.
Ta gra mnie czasami do szewskiej pasji doprowadza.
I z tuby masz. Ile tam ich sporo dostało?
Ach. Nice tube main weapon. No. Szczera prawda w stosunku do niektórych.
Nie no, idą z prawej od lodowiska.
Aha. Co to było?
Czemu ty nie żyjesz?
No, mi w ogóle kiepsko strasznie idzie, słuchaj.
<laughs> No bo nagrywasz.
Nie, tam.
Myśl, że nie nagrywasz.
No, no, no. Obronę koma.
Oj, sobie poczynam tak. Biegam po tej mapie. O, są tam.
Ktoś się wali. Budynek.
Od rzeki będą szli na pewno. Od prawej strony. Bo tam ich widzę.
O wow, ale mam fajny widok na M-komcie, mam strasznie.
No ich zajść.
Tak, stuby wal. Trzyma.
Jest gość na górze. Tam gdzie granat rzuciłem.
Tak, i wali stówy, i wali stówy.
Do mojego ziomala.
O Boże, albo Karl Gustaw, albo Tuba, albo...
No to trochę boli.
No to boli.
<gasps>
Coś się wali, tylko nie wiem co dokładnie.
Mnie to denerwuje, że gość do mnie strzela, ja też widzę non stop, w całą serię, nie?
A podłożył ładunek, ale ja rozbrałem koma, który nie był podłożony.
Oni obok siebie stoją i nie zabijają się, ja nie rozumiem tego.
Wow, nie walnął we mnie z Karla Gustawa. Wow, gratuluję panu, naprawdę. Przykładny mechanik, bym powiedział nawet.
Coś dupy daje. Nie wiem. Ale dlatego, że ich w kółko odciągam od komów. Uważaj!
Tak, nie.
Kurwa!
Dobra, srukor.
<laughs> O kuźwa!
Na tobie.
Nie wiem, jak gość się stąd wziął tylnego. Ja pierdzielę, oni wszędzie są, naprawdę.
No.
Jakieś drzewo mi przywaliło.
O, ciekawe, czy ten granat. Nie.
Mam fajną miejscówkę.
Też mam fajną. Znowu podłożyli ta. Czy znowu?
Jeden punkt, dobra.
Ach, jesteśmy wygranymi tej rundy.
Tak. I to dzięki nam.
I to dzięki nam, a nie legendzie.
Tak.
Ładny meczyk, trochę wkurwianda było.
Kurwianda, ale popatrz, no, w pierwszej czwóreczce. Jakby nie było.
Ale gorączka, a gorączki u mnie długo nie uświadczycie, ponieważ nie cierpię tego trybu.
<laughs>
Także dziękuję wam za to, że byliście z nami do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej!
Hej, hej.